Kiedyś usłyszałem taki cytat. Nie pamiętam gdzie, nie pamiętam kiedy, ale wpadł mi w głowę. I brzmi on tak. Wszystko, co czujesz, że cię topi, tak naprawdę uczy cię pływać. I na jakiej zasadzie możesz to podciągnąć pod swoje życie? Na przykład nauka. Jak się uczysz, czujesz się głupi, ale tak naprawdę to sprawia, że będziesz mądrzejszy. Na przykład ćwiczenie na siłowni. Ćwiczenie na siłowni sprawia, że czujesz się słabszy, czujesz się osłabiony, czujesz się po prostu słabo ze sobą, że nie masz siły, ale to sprawia, że jesteś silniejszy. Na przykład w bieganiu. To, że biegasz i sobie myślisz, ty, ja nie umiem w ogóle przebiec dalej, ja przebiegłem kilometr, jestem zmęczony, ja nie potrafię dalej, moje nogi odmawiają mi posłuszeństwa i z dnia na dzień tak naprawdę jesteś w stanie tylko troszeczkę dalej przebiec, to oznacza nadal, że progresujesz. I to, że czujesz się słabo z tym, że biegasz i że nie umiesz biegać, nadal cię uczy biegać. Nadal będziesz potrafić troszeczkę dalej przebiec. Nie chodzi w ten pierwszy dzień, drugi dzień, trzeci dzień, tylko jak będziesz to systematycznie robić, cały czas będziesz mógł dalej przebiec, bo twoje ciało się adaptuje do tego. I w pewnych momentach, gdy czujesz, że coś cię przytłacza, gdy coś jest ciężkie, po prostu pomyśl sobie, czy w długim okresie czasowym da ci to jakieś rezultaty. Jeżeli tak, to to rób. Nawet jak tego nie potrafisz, nawet jak będziesz miał strasznie ciężko, żeby to robić, to po prostu będziesz progresować z czasem. I tak będzie zawsze. Trzymajcie się, cześć.